Dzisiaj będziemy go kończyć. Wszystkie paczki za architekta. O, Ronaldinho! Tego się nie spodziewałem. <laughs> Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku. Jeśli widzieliście, to ostatnio na YouTube'a wrzucałem posta, gdzie miałem połowę składów o Ronaldinho zrobionych. Teraz został mi tylko jeden skład i dzisiaj będziemy go kończyć. Natomiast zanim ukończymy SBC o króla futbolu, mojego oczywiście dla mnie, no bo dla was może kto inny być królem futbolu. Otworzymy sobie wszystkie paczki za architekta i również pana Antoine'a Griezmanna 99. I jak ktoś nie wie, no to jeśli zrobimy wszystkie te 100 ulepszeń architekta w SBC, no to będziemy mieli paczkę 5 razy 82 plus w FC 26. Zaczynamy na spokojnie. 7 razy 84, nie ma co patrzeć. Też już jak wiecie, są już powtarzalne paczki 10 razy 85 plus, więc teraz zabawa totalnie na całego i w sumie otwieramy. Mamy tutaj taką paczkę za architekta i mamy w końcu, no w końcu druga paczka, już nie przesadzajmy, kartę Futties. Rolfo to będzie 97. Bodajże, tak jest, już trafiona nieraz i Carlos Tevez jeszcze więcej razy trafiony. Czy możemy? To jest Zidane! I okej, dobra, tutaj naprawdę fajne karty wleciały. Zidane ile jeszcze kosztuje? Ohoho, 20 tysięcy. 5 razy 86 jest Futi znowu. Bardzo dobrze, niech da nam kogoś dobrego. PS z Brazylii, Rodrigo? Chyba tak, ale złoty to będzie? Nie, no 95 oceny i Kanu! Oh yeah! Jeszcze raz paczka 86 plus karta Team of the Season, pani McCabe, a w Totsie Wulej. Bardzo fajnie, bo kurczę, Totsów mam mało w klubie, przez to SBC o Ronaldinho, same specjalne karty, bardzo fajnie. 2 razy 87 plus karta urodzinowa, będzie to jakaś pani. Katoto, nie wiem w jakiej wersji, złotej, a razem z nią będzie Thuram urodzinowy 9-2. 3 razy 87 plus jakaś karta zmiennokształtna. W ogóle, skoro zbliżamy się już do końca gry, możecie dać znać w komentarzu, kto jest taką waszą legendą w tej edycji. Jakąś kartę, którą zagraliście jak najwięcej spotkań. O, Saka 97, 87 plus razy 5. Jakiś Davis chyba, tak jest. Nie wiem, jaką ma ocenę ogólną, ale kurde, jest to być może bardzo dobry traf. Aha, 95. No tak, lepszy był w SBC. Zapomniałem. Putellas, Gomez, Hegerberg. Niech będzie teraz 25 razy 84 plus ikona sukcesji. W ogóle ostatnio trafiłem na webapie Roberto Carlosa Toty wymiennego.
30 tysięcy był warty. O, Ronaldinho! O Jezu, Ronaldinho 94, superancko. <laughs> Ale no będę miał lepszego dzisiaj w SBC, ale no i tak fajnie. Tego się nie spodziewałem. <laughs> I w środeczku same... A nie, dobra, jeszcze Show Fody. A sprawdzę z ciekawości, ile ten Ronaldinho jeszcze jest warty w tym momencie. Nie, no kurde. 300 tysięcy jakoś około stoi, więc... Nie no, super traf, no kurde, co ja tu będę mówił. Zostało nam 5 paczek, 10 razy 86 plus. Urodzinki, świętujemy, chociaż no nie wiem kogo urodziny, jak ktoś ma urodziny, no to może poczuć się wyjątkowo, że świętujemy dzisiaj jego urodziny. Nie wiem, Alvarez, tak jest, 94 Musiala. Kto razem z nimi? SCN, proszę państwa, 97, warty całe 17 tysięcy. Niesamowity jest ten rynek, nie? 5 razy 8, 8 plus, mam nadzieję, że w przyszłej edycji, tak jak zapowiadają, te karty nie będą aż tak szybko wychodzić, wysoko ocenione. Fajnie, tak powoli, jakby to wszystko szło, byłoby naprawdę przyjemniej. Znowu Thuram i Karczoł i Toty. No już nic ciekawego. 8 razy 8 razy 85 plus, tak? <laughs> Bayern Monash, okej, Olise już trafiony nieraz. I Barcola. Nic więcej fajnego nie ma. Tą 30 razy 85 plus zostawię na koniec. Teraz lecimy 5 razy 89. Mamy kartę Toty. João Neves w Totsie. Tak zgaduję? No najpewniej tak. Okej, zgadłem i będzie jeszcze Burger. A jeszcze Eto. Dobra, no ale to już jest jego słabsza. No nie, no kurde. Ostatnia paczka, 30 razy 85 plus. Tutaj oczekuję, że będzie naprawdę coś mocnego. Może jakiś kolejny Ronaldinho, no już lepszej wersji niż w SBC to nie ma. Manchester United, Letizier w Totsie i ta. No to oczekujemy, że w środku będą jakieś mocarne karcioszki. Nie, nie ma chyba. Fajne oceny ogólne, nie będę narzekał. Angerer, ogólnie wszystkie te karty się przydadzą, Vieira. No nie, no nic nie było tutaj wyjątkowego jakoś.
Yep.
W porządeczku, proszę państwa, ostatni skład na pana Ronaldinho Gaucho gotowy. Przepalamy i odbieramy pięknego Brazylijczyka. Jeszcze się gra zacięła, zajebiście. <laughs> Kurde! Teraz sobie uświadomiłem, że przez to, że się cholerna gra zacięła, nie zobaczymy animacji Ronaldinho. Ale antyklimat, nie? No ale dobra, nie przesyłajmy negatywnych emocji. Mamy pana Ronaldinho Gaucho 97. Przepiękna karta. Zaraz będziemy pana testować. Tak sobie teraz patrzę i powiem wam szczerze, że ten mój Ronaldinho po ewolucji ma chyba lepsze statystyki niż ten w SBC. No tutaj ten Ronaldinho ma gorsze playstyle, to na pewno, na przykład nie ma Drivena. Jeśli chodzi o ogólne statystyki, no to wygląda trochę lepiej, no fizyczność i obronę ma większą, ale zobaczcie na przykład na to, nie? Podania ma gorsze. Nie, no naprawdę, ej, ten jest trochę lepszy. <laughs> Dobra, wyjściowa jedenastka ułożona tak, będzie grał Ronaldo, Nazario z Ronaldinho na napadzie, oldschoolowo. Zagramy tym Griezmannem 99 na prawym skrzydle, jak widzicie tutaj robię dwie ewolucje. Wrzuciłem sobie Gullita i Cordobę. Jak już pokończę tę ewolucję, no to w którymś tam odcinku następnym wam pokażę dokładnie, jak oni wyglądają. Trafiłem tutaj jeszcze Winiego ostatnio, 98 na webapie sobie otwierałem paczki, 200 tysięcy jest warty. Zrobiłem też ewolucję Sokratesa. Był ostatnio jakiś obóz treningowy i go wrzuciłem tam i wygląda teraz naprawdę o wiele, o wiele lepiej. Playstyle ma takie same jak były, nie? Ale kurde, ogólne statystyki. Tempo 98 to tempo najbardziej właśnie mi tutaj wadziło, bo było niskie, ale teraz naprawdę wygląda to fajnie. 98 prawie max. Fajne ma statystyki, wejdzie sobie z ławki. Co ja tutaj mogę więcej dodać? Po prostu zagrajmy meczek, pobawmy się. Dudek, Dorsun, Fabinho na napadzie z panią Pajor, Williams 9-9. Gramy w Rivalsy, Liga czwarta. No bo kwalsy mam rozegrane, no trwa niby liga weekendowa, ale ja już nie będę grał ligi weekendowej. A właśnie, za chwilę sobie zagramy na innej kamerze, bo ostatnio sobie grałem na tej telewizyjnej 3, co kiedyś zawsze na niej grałem. I powiem wam, chyba na tej lepiej mi się gra, ale jeszcze zobaczę. Może w FC26 się przestawimy. Dawaj, dawaj, Ruud Gullit, ole podanko, ale... O, dobra, dobra, Toure na spokojnie to ma. Nie dajmy się zmanewrować panu przeciwnikowi. Pięknie Ruud Gullit był na linii tego podania. I teraz Limbombe! Oh yeah, ale wystrzelił jak z procy. Limbombe, podanie do Ronaldo, Nazario, podanie do Ronaldinho Gaucho, co on zrobi? Ależ tutaj wszystkich pokiwał! Oh yeah, Ronaldinho, to jest jego magia, proszę państwa. Teraz mamy już zmienioną kamerę. Mogliśmy to zrobić. Leci Fabinho. Jezu, co to było? No ta kamera jest na pewno bardziej dynamiczna od tamtej. Ale kurczę, na tamtej lepiej widać. Ja często na przykład posyłam takie długie piłki prostopadłe górą, jak widzę, że ktoś tam wybiega i no nie często, ale czasem się to udaje, przydaje się. Rywal może kart dobrych aż tak nie ma, ale kurczę, ładnie gra. Ładnie gra, naprawdę, trzeba mu to przyznać. Fabinho. Nie ma, nie ma. Pięknie Cordoba zablokował. Loftus. Czyk do Griezmanna. Poszukamy panem Griezmannem tych finezek, jak za starych Dobrych czasów! Kurczę. David Beckham. Ruud Gullit prawie się połamał. Pewnie poda do Fabinho. Cordoba. Dobra, Cordoba na luzie. No nie, Cordoba, odbierasz tą piłkę. Nie. Dobrze, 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 dobrze. Okej, wracamy się, wracamy się, technika. Ruud Gullit. Kurde, no chciałem do Gullita i od razu do Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho. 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 <laughs> Ale zabawa, ale zabawa panem Ronaldinho. Jeszcze ball roll. I co my teraz tutaj zrobimy? No indywidualny rajd panem Ronaldinho. Kurde, no ale to ładnie wychodziło już. O Jezu! Nie ma bramki, nie. I do Limbombe. Lecimy, wystrzelamy. Limbombe. Ole, tutaj podbiliśmy sobie tą piłkę. Okej. Jakaś fałsza wrzutka. Oh my god, co to było? Ależ dorzuci do Griezmanna piłeczkę pan Limbombe. Piękna akcja, nie? Chciałem do Nazario, ale widziałem, że tam to nie przejdzie. Dobrze, Ronaldo Nazario, podanie do Loftusa Cheeka. Czy on to zrobi? No na razie wycofujemy piłkę. Ronaldo Nazario! O Jezu, jak Dudek się rzuca. O tak, o tak. I teraz do Ronaldinho Gaucho. Ronaldo... <laughs> Kurde, no myślałem, że z woleja uderzy, nie? Pierwsza połowa za nami, wrzucamy Sokratesa i zobaczmy tego Winiego, nie sobie raz zagra. Wini. Wini! Ale mnie tu kurde porobił teraz, to on tak nie może wyglądać. Jeszcze ze mnie drwi, zaraz go ukaramy. Ja pierdzielę, no. To go ukarałem. Max Payne do Sokratesa. Sokrates, o, pięknie, Drivenik, o to chodzi. No nie, Danzen, dobrze, Casillas. Oj, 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 Huliciak. No, no, panowie. Ja chcę się tu pobawić, a oni co mi robią? Jakieś wylewy dają. I teraz tutaj, do Beckhamito. Ahaha, leć na dupę. I teraz do Ronaldinho. Let's go. Do pana Beckham. O, ale wypruł Beckham. O to chodzi. Beckham! <laughs> Pięknie, Davidzie Beckhamie. Ja tutaj piękną piłkę gram. Ty jakieś wylewy dostajesz i przez to masz bramki, więc spadaj, gościu. No dobra, nie za każdym razem przez wylew, ale no prawie. Fineska Sokratesem. <laughs> Ależ bez playstylu to siadło. Fajnie się gra, kurde, na tej kamerze teraz, tak jakoś wszystko fajnie chodzi. No wiadomo, że jak będę dostawał, no to też inaczej będę mówił, ale bardziej dynamicznie chodzi, może to się fajnie oglądać. Dajcie znać, jakbyście woleli oglądać, też to wezmę pod uwagę. Nie ma spalonego, let's go. Może tam dorzucimy do Ronaldinho? Dobre, wygrał to i Gullit! Power shot! Ach, kurde. Lecisz, Vinicius Junior! Oh yeah!
Do Sokratesa, podanko jeszcze Ronaldinho Gaucho! Poprzeczka. Sokrates teraz do przodu, pięknie! On ma power shoty! Nie rób tam i tego, no. Kurde, tak się skupiłem, nie, żeby to odebrać. Nie! Casillas, ratujesz nam dupę! Nie uratował. Piękne podanie ze strony przeciwnika, naprawdę to było tak perfekcyjne. Timing idealny, nie? No trzeba go za to pochwalić, no co? Trudno, przegrywamy to spotkanie, choć uważam, że naprawdę było co tutaj oglądać, były fajne akcje z naszej strony. Zarąbiście, dostajemy paczkę z 4 kartami Futties. Zobaczmy, co z tego poleci. Otwieramy tą paczuszkę, 4 karty Futties do trafienia. Come on, napastnik z Włoch, pewnie Vialli 97, ale to jest dobry znak, bo może być coś fajnego zanim. Zobaczmy, kto wyjdzie. Saliba. A czy w środku lepszego? Nie, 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 nie. Player pick z kartą Futties. Wszystkie drużyny. Zacznijmy od początku. Isco 96, De Gea 97. Dawajcie jakoś Mbappe 99, Thuram 97, Esther 97 i Dest. No Desta to już trafiłem z 20 razy, jak nie więcej. Bierzemy panią Esther. Otworzymy jeszcze 3 paczki, 10 razy 85 plus, żeby dozbierać foderu, bo na sam koniec zrobimy player picka z ikoną 96 plus nowego. Możecie się domyślać, o, jest Flint i Moreira 96. Możecie się domyślać, co będzie w kolejnym odcinku z okazji tego, że wyszedł ten player pick z ikoną. Karta Team of the Year w kolejnej paczce. Lewa pomoc. Rashford, tak, bo on teraz gra w Aston Villa i Grimaldo. Trzeba zrobić jakiś licznik kart Toty, bo naprawdę tutaj potężnie oddaje. No jest karta Futties, to mi się podoba, tylko niech będzie ktoś dobry. Gavi i <laughs> Thuram znowu. Zdecydowanie najgorsza paczka. Zabawmy się jeszcze raz. No nie będę czytał tego niku rywala, bo <laughs> jakiś naprawdę poplątany. Jezu, ale ma składzik. Messi, Mbappe 9-9. Let's go, Beckhamito, po co Mbappe? Jak tu wystarczy Beckham na was 96 i już jesteście porobieni. A kurde, chciałem wycofać i na pustą.
Bo ja nie za dobry ten Messi, jak nie potrafi trafić. Limbombę, podanie do Ronaldo. Ajajaj, no. Blisko, blisko, ale podał, nie? Mbappe. I <laughs> nic. Ja pierdzielę. Oh my god. Rafinha. Messi. Messi nie ma. I teraz Ronaldo Nazario sam na sam, proszę państwa. Aj no, Jezu. Wypruwasz tam do przodu, Limbombe. Leć po swoje. Limbombe. Limbombe. Wyszedł. Nie, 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 nie. Messi. Jezu, widzieli? Nie ma faulu. Antoine Griezmann. Antoine, może on zrobi to? Jeszcze nie. Messi czy tym razem wykończy? Nie. Ten meczyk wam powiem o wiele bardziej spocony, to nawet nie idzie się pobawić w tym spotkaniu. No ładnie nam idzie, ale bramki ani jednej. Zaraz koniec pierwszej połowy. Wchodzi sobie Sokrates. Damy, wiecie co, Mateusza. Niech sobie wejdzie na lewe skrzydło. A co? To jest ten moment. Ronaldinho? Jest, mamy to. Ronaldinho Gaucho. Pierwsza brameczka w tym meczu, 1-0 w końcu. Próbujemy David Beckham. I Gullit z przewrotki, ale jeju. Mateusz, Mak, wrzutka, Griezmann! I do Ronaldinho. Ronaldinho, kurczę, no taki wolej soczysty na zielonym, jakby wszedł z takiego podania. Ojej, dobra, teraz pięknie rywal strzelił Maldinim. <laughs> Podanko do Ronaldinho. Do Sokratesa, przyjmij to, chłopie. Idealnie. Ronaldinho! Jest! Ale dobre, ale dobre. 2-1. Mbappe. A, kurczę! Widział, że się przesuwam. No to już musiało wpaść. Do Griezmanna, niekryty, let's go. Ronaldinho. I teraz Sokrat, kurczę! Gullit! Nie! Ronaldinho, dobre. Gaucho, Gaucho, Gaucho. Nie, to jest Sokrates, co ja pierdzielę. Teraz Ronaldinho, ale nie w bramkarza Dinho! Jeszcze mamy chwilę czasu. Spróbujmy to zrobić. Mateusz Mak. Do Gullita! Jest! Come on! Górą! Ale nie tak mocno! Jeszcze Ronaldinho. Dinho! Nie, kurczę! Koniec spotkania. <laughs> No i tak jak zapowiadałem, player pick 96 plus z ikoną, jedna z czterech na samo zakończenie. Co z tego player picka poleci? Czy coś dobrego, czy może coś słabego? Come on, zaczynamy. Pick 83, 96 plus, pierwszy w tej edycji. Rijkaard na początek. Nic wyjątkowego, Stoiczkow również. Posiadane karty. Kurde, no trzy duplikaty i co w ostatnim będzie? Pani Smith, przepaliłem ją ostatnio, więc dlatego nie jest już posiadana. No ale w sumie to dobrze. Bierzemy panią Smith. No nic konkretnego. Więc na dzisiaj kończymy. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Myślę, że naprawdę było co oglądać. Fajne akcje wychodziły w tym pierwszym spotkaniu. Był Ronaldinho trafiony nawet. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku klasycznie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!